Dzień dobry, dzień dobry kochani. Jest godzina piąta trzydzieści, a my właśnie jedziemy na wschód słońca. Standardowo jesteśmy troszeczkę przed czasem, bo nie mogliśmy się powstrzymać przed odkręceniem manetki na maksa. Są puste drogi w nocy i tak super się jedzie. A teraz jeszcze były, kurde, dwupasmówki, także elegancko. No, także czekamy na spektakl!